Za każdym razem, gdy czujesz, że tracisz grunt pod nogami, pamiętaj, że nawet najmocniejszy wiatr nie jest w stanie powalić drzewa zakorzenionego w głębokiej ziemi. Kiedy masz przy sobie ludzi, którzy cię wspierają, nawet największe trudności stają się tylko przeszkodami do pokonania. Dzięki solidnemu wsparciu każda porażka staje się jedynie kolejnym krokiem w drodze do sukcesu. Nawet najcięższe deszcze nie są w stanie zalać ziarna, które zakiełkowało głęboko w ziemi, bo tam, gdzie jest siła ukryta w korzeniach, tam jest też nadzieja na nowe życie.